Ekstraklasy, mecz przyjaźni Widzew Łódź miał zmierzyć się z Ruchem Chorzów w sercu Łodzi. Niestety decyzją sędziego głównego ten mecz nie został rozegrany. Ze mną jest prezes Widzewa Łódź Michał Rydz i prezes Ruchu Chorzów Seweryn Siemianowski.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na początek poproszę o głos prezesa Widzewa Łódź.
Na pewno spotykamy się w okolicznościach, w których nie chcielibyśmy się spotykać. Sędzia Kwiatkowski podjął dzisiaj taką, a nie inną decyzję, która dla mnie jest niezrozumiała i co najmniej dziwna. Powiem tak i chciałbym, żeby to jasno wybrzmiało. Cały klub, ja, Seweryn, Marcin Stokłosa, czyli drugi z prezesów Ruchu Chorzów, Maciek Szymański, sztaby szkoleniowe, piłkarze chcieli grać. My chcieliśmy dzisiaj grać w piłkę. Myślę, że tego też chcieliby nasi kibice. Sędzia Kwiatkowski podjął taką, a nie inną decyzję, pomimo tego, że gościł na murawie przynajmniej czterokrotnie i też byłem od samego rana praktycznie dzisiaj tutaj na stadionie, gdzie, gdzie zweryfikowaliśmy stan murawy i też w każdym z tych spotkań brałem udział i te komunikaty były, były takie, że, że ta murawa się poprawia i że, że robimy wszystko tak naprawdę, żeby ją doprowadzić do, do tego, żeby, żeby dzisiaj obie drużyny wyszły na, wyszły na boisko. Dla mnie dzisiejszy dzień zaczął się szóstą rano i wtedy zaczęliśmy pracę nad tym, żeby stadion był gotowy. Trzykrotnie było nas Państwowa Straża Pożarna, Ochotnicze Straże Pożarne, pracownicy Makis, pracownicy Mosir, pracownicy klubu. Wszyscy pracowali nad tym, żeby ta murawa była gotowa do gry. I zrobiliśmy wszystko, żeby ten mecz się odbył. I mówię tutaj nie bez przyczyny o wszystkich tych organizacjach, bo to nie było tak, że, że jedni chcieli, drugi nie, drudzy nie chcieli. Ja osobiście e, rozmawiałem od samego rana, byliśmy, byliśmy na łączach i robiliśmy wszystko, żeby, żeby ta murawa była, była gotowa, tak samo jak sędziowie, którzy kilkukrotnie ją mieli okazję e, wizytować. Ja nie będę ukrywał, jestem rozczarowany tą decyzją, e, bo, bo ona uderza w klub i my będziemy musieli wspólnie tutaj teraz zastanawiać się, kiedy, kiedy rozegrać ten mecz, a przede wszystkim zadośćuczynić kibicom, którzy, którzy przyjechali dzisiaj do Łodzi, którzy przyjechali tak licznie z Chorzowa, którzy liczyli na e, dobrą zabawę. Ja mogę tylko powiedzieć, że przed chwilą dostałem informację, że kibice proszą, żeby piłkarze wyszli ponownie na murawę, bo chcą pokazać im dzisiejsze oprawy. Wyraziłem na to zgodę. E, no ale sami Państwo czują, do jakiej paranoi dzisiaj doszliśmy. Dziękuję kibicom za zachowanie, dziękuję kibicom za oklaski, dziękuję kibicom za wsparcie, bo dla mnie to osobiście jest trudny moment, bo mam poczucie, że, że zrobiliśmy naprawdę wszystko, żeby ten mecz się odbył i ja z podniesioną głową dzisiaj do Państwa wychodzę i mówię to z pełną odpowiedzialnością. Zrobiliśmy wszystko. Sędzia Kwiatkowski podjął taką, a nie inną decyzję. Opinia publiczna ją będzie oceniać, czy odpowiednie odpowiednie organy. Ja nie chcę tego na gorąco na pewno, na pewno robić. Jeszcze raz chciałem podziękować też pracownikom, pracownikom klubu, którzy naprawdę dzisiaj zrobili absolutnie wszystko, żeby, żeby ten mecz się, ten mecz się odbył.
Dziękuję prezesie. Oddaję głos prezesowi Ruchu Chorzów.
No, jest mi niezmiernie smutno przede wszystkim, że takie święto nie miało tutaj miejsca i po prostu taki, taki mały żal, że, że to się wszystko nie odbyło. Mam nadzieję, że te nasze święto przeniesiemy na, na inny termin i, i też, i też, też będziemy tutaj wspólnie świętować na trybunach i, i, i oglądać dobry mecz. Wiadomo, że wszyscy chcieli grać, sędziowie jednak zawsze muszą podjąć decyzję. Jest ona bardzo kosztowna dla wszystkich, jak, jak wiadomo, bo też osiemnaście tysięcy ponad kibiców musiało tutaj się tutaj przemieścić i, i koszty te, te, te całej organizacji na pewno są duże, ale, ale zawsze sędzia podejmuje decyzję autonomicznie, patrzy też na zdrowie zawodników i tak stwierdził, to jest jego decyzja i, i te, z tym się musimy zgodzić. No niestety jest tak skonstruowany ten świat. Tutaj wielki szacunek dla, dla klubu, dla Widzewa i, i dla wszystkich, którzy dzisiaj od, od rana e, tutaj szorowali tutaj z tymi, z tymi łopatami po, po murawie, bo na, na pewno to jest bardzo ciężka robota i e, też, też ją niejednokrotnie musiałem wykonywać i na pewno e, doceniam to jak, jak najbardziej. Także tutaj wielki szacunek dla nich, że, że wszystko zrobili, żeby, e, żeby, żeby do tego meczu doszło. No niestety e, też może ten deszcz i ta decyzja gdzieś nas tutaj pokonała i e, no ale mówię, no <clears throat> trzeba, trzeba teraz po prostu ją przyjąć, z, że tak powiem, z honorem i, i, i poczekać na, na inny termin tego, tego meczu e, i przygotowywać się do następnych meczów. No niestety, niestety tak jest. Mówię, jest mi niezmiernie smutno z tego powodu, ale myślę, że te nasze, nasze powiedzmy takie wesele, które miało tu się dzisiaj odbyć po, po takim długim czasie, gdzie w Ekstraklasie znowu razem gramy, będzie przełożone i też będziemy się na nim tutaj dobrze bawili. Myślę, że też jakieś, tak, tak jak tu Michał powiedział, że jakieś zadośćuczynienie też zrobimy dla, dla tych wszystkich kibiców i też przygotujemy jakieś niespodzianki jeszcze wspólnie, żeby, żeby w tym, w tym innym terminie też, też kibice to zobaczyli, też odczuli. Także, także tyle ode mnie. Dziękuję.
Dziękuję prezesie. Chciałbym jeszcze ponownie oddać głos prezesowi Michałowi Rydzowi.
Ja jeszcze w trochę innym temacie, wykorzystując, bo w tym dokładnie składzie mieliśmy się pojawić na murawie przed dzisiejszym meczem, żeby ogłosić, myślę, kibicom bardzo fajną rzecz. Wspólnie jako kluby przy udziale i wsparciu naszych kibiców podjęliśmy decyzję, że powstanie pierwszy pomnik zgodowy upamiętniający tak wieloletnią zgodę kibiców Ruchu i Widzewa. Chcemy, aby przy okazji najbliższego meczu, chociaż ten najbliższy mecz będzie cały czas tym meczem, więc planowaliśmy, żeby to wydarzyło się przy okazji meczu w Chorzowie na Stadionie Śląskim, pokazać ten pomnik, pomnik, tak jak powiedziałem, pomniki upamiętniające tą wieloletnią zgodę. Chcemy, żeby kibice też mieli możliwość wypowiedzenia się na tym, co, co ma by symbolizować tą, tą przyjaźń pomiędzy kibicami obu klubów. Natomiast chcieliśmy też jako kluby troszeczkę uhonorować i podziękować za to wsparcie, które, które też otrzymujemy i myślę, że ta fantastyczna relacja kibiców też przekłada się na nasze relacje też międzyklubowe, bo zawsze jadąc na Śląsk wiem, gdzie mogę zapukać i gdzie pomoc otrzymam. Także, także za to też chcieliśmy bardzo serdecznie podziękować.
Dziękuję. Ja uzupełnię tylko, że ten pomnik, monument ma być podzielony na dwie części. Jedna ma się znaleźć w Chorzowie, druga w Łodzi i upamiętnić właśnie tę tę oddolną przyjaźń kibicowską. Pora na pytania z sali. Proszę, żeby przedstawić się i podać nazwę redakcji i też skierować pytanie.
Robert Fiećko, Telewizja To Ja, ja do prezesa Rydza. Panie prezesie, pojawiły się już w sieci takie głosy, że po drugiej stronie miasta jednak grają, czyli się dało.
Bardzo dobre pytanie. Dlaczego po drugiej stronie miasta udało się ten mecz zorganizować i sędziowie podjęli taką decyzję, a tutaj, jak widać, podjęli inną. Brakuje mi w tym spójności i logiki. To, co jest w mojej gestii, w mojej decyzyjności, to mogę, to mogę zrobić, to mogę powiedzieć. Ja wiem, jak pracuje klub i dokładnie to, to zrobiliśmy. Zresztą też trzeba przypomnieć, że już mamy tego typu doświadczenia, bo mierzyliśmy się z, z kolei z zamiecią śnieżną kilka miesięcy temu, czy sam byłem uczestnikiem i świadkiem, więc wdrożyliśmy dokładnie wszystkie procedury, które wtedy zostały wdrożone, a nawet i, i jeszcze więcej, ponieważ zaangażowaliśmy większe siły i środki, dodatkowo też większe siły i środki Straży Pożarnej, która wspierała nas w tym, aby, aby te studzienki kanalizacyjne odtykać. Teraz jest pytanie, czy, czy jest to kwestia decyzji, czy jest to kwestia też innej infrastruktury na, na stadionie. My wiemy, z czym się mierzymy, wiemy, z jakimi problemami się mierzymy i od szóstej rano dzisiaj na, na te problemy odpowiadaliśmy. Ciężko mi ocenić, tak jak tutaj prezes Siemianowski powiedział, sędziowie podejmują taką decyzję, to jest ich autonomiczne prawo, jeżeli nie dopuszczają do rozegrania meczu, no to, to, to jest ich decyzja.
I jeszcze jedno pytanie ode mnie, czy wy macie jakąkolwiek władzę nad tym, kiedy ten mecz odbędzie się w innym terminie?
No, będziemy rozmawiać, ja już jestem po, po telefonach, bo, bo myślę, że kiedy zapadały te decyzje, kiedy chwyciliśmy za telefony, to dzwoniliśmy wszędzie, gdzie się dało. A natomiast tak jak mówię, pod koniec dnia przepisy są jasne i to sędzia podejmuje ostateczną decyzję. No my teraz usiądziemy i po naszej stronie leży rekomendacja o możliwych terminach, natomiast jest, jest jeszcze w tym wszystkim telewizja, która też musi wyrazić zgodę, znaleźć ten termin, a przede wszystkim Ekstraklasa S A, która jest operatorem rozgrywek w, Ja już jestem po wstępnych rozmowach, więc będziemy jeszcze, korzystając z okazji, że prezesi ruchu są na miejscu i sztaby i, i, i jednej i drugiej drużyny, będziemy starali się zarekomendować jakieś możliwe terminy. Natomiast to też wymaga od nas uruchomienia całej procedury zgody na imprezy masowe ponowne. Oczywiście to są ogromne koszty dla, dla klubu. Dzisiaj, dzisiaj klub jest stratny, nie chcę mówić o tych kwotach, to są bardzo duże kwoty. Natomiast tak jak mówię, nie chcę, ja nie chcę na razie na gorąco tego, tego komentować, bo najbardziej żal mi jest kibiców, którzy, którzy przyjechali niejednokrotnie z wielu stron i województwa i przecież wielu kibiców ruchu dzisiaj przyjechało i to ich przede wszystkim jest mniej szkoda najbardziej.
Marcin Guzewicz, Radio Widzew. Ja mam pytanie odnośnie właśnie nadawcy telewizyjnego, czyli Canal Plus, no bo prezes tutaj wspomniał o tym, że mecz został odwołany po decyzji sędziego. Czy wiemy coś, czy może były jakieś, nie wiem, naciski ze strony Canal Plus właśnie ze względu na to, żeby to spotkanie również odwołać? No bo on i tak już było opóźnione o piętnaście minut, potem kolejne piętnaście minut, aż w końcu ta decyzja o tym, że spotkanie odwołujemy.
Znaczy przede wszystkim to my chcieliśmy grać w piłkę i to sztaby szkoleniowe, piłkarze byli na tej murawie, my byliśmy na tej murawie i my jednym głosem mówiliśmy, chcemy dzisiaj zagrać mecz, więc nie chcę oceniać, czy, czy telewizja wywierała jakieś naciski. Oczywiście jest głosem decyzyjnym, natomiast raczej przyjmowała informację, która, która jest tutaj, można powiedzieć, na miejscu. No i pod koniec dnia zawsze to jest ostateczna decyzja sędziego, także my możemy dyskutować, możemy pokazywać, możemy też pokazywać pracę, która jest wykonywana sukcesywnie, także dlatego powiedziałem, że sam poprosiłem, żeby kilkukrotnie, bo zgodnie z przepisami teoretycznie takie zebranie odbywa, może się odbywać raz, ale ono odbywało się jeszcze wcześniej, można powiedzieć trochę poza protokołem, po to, żeby sędziowie byli na bieżąco informowani przede wszystkim, jaki jest stan murawy, ale też widzieli progres, jak ten drenaż pracuje, jak ta murawa się, się dzisiaj poprawia. Natomiast też trzeba powiedzieć, że po prostu od, od, od wczoraj w nocy non-stop pada, także dzisiaj też pada, teraz też pada, więc no tak jak mówię, wszystkie służby zrobiły wszystko, telewizja tutaj raczej głos taki akceptujący, oczywiście opiniujący, natomiast, natomiast no będziemy rozmawiać z telewizją o tym, o tym najbliższym terminie meczu.
No i właśnie chciałbym tutaj jeszcze odnośnie tego potencjalnego nowego terminu. Spotkanie Widzewa z Ruchem, no to nie jest takie zwykłe spotkanie, z racji chociażby właśnie kibiców, prawda, którzy no w dużej liczbie przyjechali dzisiaj do, do Łodzi i tak szyb-, szybko przejrzałem kalendarz, kiedy takie spotkanie może się odbyć, no i tak naprawdę do końca roku w tej rundzie raczej nie ma wolnego terminu, nie ma wolnego slotu.
Zgadza się.
No nie wyobrażam też sobie, że takie spotkanie odbędzie się w środę na przykład, prawda? I pytanie, czy będziecie chcieli zablokować, prawda, termin środowy i być może, nie wiem, przesunąć to spotkanie na już rundę wiosenną, prawda? Wtedy dwa spotkania w rundzie wiosennej by się odbyły, Widzewa z Ruchem, jedno w Łodzi, drugie, drugie w Chorzowie.
Te rozmowy przed nami, także chcę też poznać opinię sztabów szkoleniowych, też chciałbym porozmawiać tutaj z prezesami No bo tak, tak jak pan wspomniał, zgadzam się w stu procentach, to nie jest tak w cudzysłowie zwykły mecz. Też bierzemy to, to pod uwagę. Chcemy, żeby kibice mogli w szerokim gronie go, go obejrzeć i cieszyć się też z tego spotkania. Też pamiętajmy, że, że są przerwy reprezentacyjne, ale tam grają nasi reprezentanci, także raczej to też nie będzie wchodziło w grę. Natomiast tak jak mówię, no chciałbym porozmawiać tutaj z kolegami z ruchu, ze sztabami i wtedy wspólnie zarekomendować i Ekstraklasie, i nadawcy potencjalne terminy. No i będziemy dyskutować, no bo pod koniec dnia i telewizja Ekstraklasa musi ten pomysł zaakceptować.
To Piotr Galiński, Telewizja Polska. Oficjalnie, jakie było stanowisko sędziego? Jakie było przedstawione?
Nie gramy. Nie gramy.
Ze względu?
Na stan murawy, który nie pozwala na rozegranie tego meczu. Taka była decyzja, która została nam przekazana.
I nie szło przetłumaczyć sędziemu, absolutnie.
Nie chcę dalej komentować. I niech to będzie najlepszy komentarz.
Czy mamy kolejne pytania? Jeśli, jeśli nie, to dziękuję za udział w konferencji. Dziękuję widzom, dziękuję kibicom. Życzę Wam bezpiecznego powrotu do domu. Dziękuję uczestnikom, prezesowi Ruch Chorzów i prezesowi
Dziękuję.
Dziękuję.
Widzewa Łódź.